Witam dzisiaj Trade Recap z 26 listopada. I tak dzisiaj wziąłem trzy trady. Jakie są break-even? Wszystkie są też na Nasdaqu. Tak, to zaczniemy od początku. Pierwszy trade, który wziąłem, to wszedłem sobie longa. Tutaj przez to, że już wam mówię, muszę tu spojrzeć. Mamy tu SMT z tym, z minutowy low, albo 3 minuty, minutowy nawet. Widzimy, mamy SMT. Zobaczyłem, że coś tu wzięliśmy, czekajcie. Zinwersowaliśmy tego tu gapa na 3 minutówce chyba też, ale coś zinwersowaliśmy. No tak mi się wydaje, coś tu zinwersowaliśmy na tych frame time'ach. Fajnie to wyglądało i stwierdziłem, że wejdę sobie w longa. Jeśli to SMT, dosłownie pięknie to wyglądało. Ja tu wszedłem w longa, sobie posadałem, gdzie mamy fair value gapa na końcu fair value gapa, trochę nawet niżej. I targetowałem, to są jakieś 4 godziny 2 high, z którymi jest SMT na ten moment, chociaż już nie ma. Ale wiedziałem, że cena chce wziąć te tutaj te high. Po prostu wiedziałem, że chce to wziąć. Cały czas Nasdaq dąży, żeby to wziąć. I po prostu to ja to targetowałem. I co, cena to poszła trochę wyżej. Była trochę wyżej ten stop loss miejsce, bo tu zrobił się jeszcze low i fajnie to wyglądało, nie? Ja potem cena mi weszła stop lossa, który był w entry i jestem na zero z tym trade'em. No i potem tu wszedłem w shorta przez to, że, już wam mówię, muszę to spojrzeć. No ja nie pamiętam, szczerze wam powiem. To jest problem. A już mówię. Cena weszła do góry, wzięła order blocka, breaker blocka wzięło, wzięło fair value gapa, wzięło equilibrium. Widzimy, ładnie wszystko wzięło. Potem mamy break of structure na minutówce i na to innych frame time'ach. A nawet i mamy, tutaj wszedłem, bo zinwersowałem gapa. Albo mieliśmy na 5 minutówce trend w dół i dlatego stwierdziłem, że tutaj jak weszło w to jakiś fair value gap jest, to jak w niego weszło, zaczął odbijać, to tu sobie wejdę w tego shorta. A ja tu wszedłem w shorta, dałem sobie tutaj na ten high i targetowałem dwa session lowy. Niestety o 9:45 mieliśmy newsy.
No i w sumie to nic nie zrobiło, ale o 8:30 chyba było, jak się nie mylę, i cena się jakoś dziwnie ruszała w ogóle dzisiaj, masakra, nie? Zobaczcie, jakie dziwne candlesticki. No i cena była gdzieś trochę niżej, dałem stop lossa miejsce entry, no i tu mi go w niego wywaliło. I w sumie tyle. Wszystko jest, to jest break even, to jest break even. Potem zobaczyłem, że już wam mówię. Jakieś tu SMT mieliśmy chyba tutaj. Coś tu było, jakieś SMT. Tu jeszcze z tymi tutaj mamy SMT, lowami jakimiś. Low time frame mimi. Plus na minutu. Oj kurde. W niższych time frame'ach to widzimy, mamy break of structure, mamy dużo confluence'ów. Tu weszły fair value gapa, potem zaczął iść do góry, stwierdziłem, że to jest dobry moment, żeby iść longi, bo chciałem dzisiaj iść longi od początku. Według mnie longi to były jedyne, gdzie cena chce pójść, i to widziałem dobrą okazję. No co, wszedłem longi, stop dałem tutaj, bo tu jest początek 5-minutowego fair value gapa, jednak początek, tylko najniższy punkt. Tutaj miałem, znaczy w sensie na początku miałem, o, już wam mówię, sorry, mi się pomyliło. Na początku miałem tutaj stop lossa w tym miejscu. I targetowałem to samo co w tym pierwszym trade'zie. I co widzimy, cena weszła tutaj. Przewidziałem, gdzie cena pójdzie. To z czym zawaliłem? Ze stop lossem. Bo stop lossa powinien tu zostawić i też nie przesuwać go w miejsce entry, bo przesunąłem stop lossa w miejsce entry, cena była gdzieś tutaj wyżej. Przesunąłem. No i cena potem mi weszła, bo to jakiś retracement mieliśmy. No widzimy, mamy retracement i dosłownie jakbym tu miał stop lossa, bym go nie ruszał, to byłoby spoko, bym normalnie tego trade'a wziął i zrobiłbym dużo kasy, ale niestety tak nie zrobiłem. No, nauczymy się o błędach, ale jeszcze mam te problemy, nie? Więc to będzie tyle na dzisiaj. Wszystkie trady break-even na zero dzisiaj. No, tak wyszło niestety. Ale cały czas się uczę, próbuję panować nad emocjami, więc jest git, tak? Dzięki za oglądanie, wszystkiego dobrego i cześć.